Historia pałacu w Mokrzeszowie to nie tylko architektura i polityczne decyzje, ale przede wszystkim ludzie, kobiety i dzieci, których życie zostało związane z tym miejscem. Choć dokumentacja została częściowo zniszczona, a wiele świadectw zaginęło, zachowały się fragmenty wspomnień, listów i powojennych relacji. To one pozwalają zajrzeć w codzienność, w emocje, w ból i w tęsknotę. Nie mogłam spojrzeć jej w oczy. Historia Anny. Anna miała 22 lata, kiedy trafiła do ośrodka. Pochodziła z rodziny niemieckiej, mieszkała w Breslau. Jej partner, żołnierz z Wehrmachtu, zginął na froncie wschodnim, zanim zdążyła mu powiedzieć, że spodziewa się dziecka. Władze skierowały ją do Lebensbornu w Mokrzeszowie. Otrzymała opiekę medyczną i miejsce do spania. Wspominała po latach.
Było czysto. Było ciepło, ale to nie był dom. Wszyscy mówili mi, że robię coś dla Rzeszy, że moja córka będzie jej dumą. Ale ja chciałam po prostu być matką. Kiedy urodziła się moja mała, pozwolono mi ją podtrzymać. Tylko przez chwilę. A potem zabrali. Nie mogłam spojrzeć w jej oczy, bo wiedziałam, że ich nie zapamiętam.
Los córki Anny pozostaje nieznany. Dokumenty milczą. Byłam tylko naczyniem. Opowieść Marii. Maria pochodziła z terenów generalnego gubernatorstwa. Była Polką, młodą dziewczyną z rodziny chłopskiej. Została wywieziona na roboty przymusowe do Rzeszy, gdzie zaszła w ciążę po gwałcie. Władze, uznając, że dziecko może być wartościowe rasowo, skierowały ją do ośrodka. Jej wspomnienia, zapisane już po wojnie, są pełne bólu.
Nigdy nie traktowali mnie jak człowieka. Byłam tylko naczyniem, nie matką, nie kobietą, naczyniem. Mówili o krwi, o czystości, o przyszłości. Ale mnie nikt nie pytał o zdanie. Moje dziecko zabrano natychmiast. Nawet nie wiem, czy to był chłopiec, czy dziewczynka. Zostałam sama. A kiedy wojna się skończyła, nikt mi nie wierzył, że to się wydarzyło.
Listy, które nigdy nie dotarły. Los Elisabeth. Elisabeth była córką urzędnika z Berlina. Do pałacu trafiła dobrowolnie, przekonana, że robi coś ważnego dla państwa. Początkowo pisała listy pełne dumy i optymizmu do swojej matki.
Tutaj troszczą się o nas jak nigdzie indziej. Mówią, że jesteśmy przyszłością. Moje dziecko będzie dzieckiem Niemiec, a ja spełniam swój obowiązek.
Ale z czasem jej ton się zmieniał.
Dni są coraz cięższe. Myślałem, że będę miała prawo wychować własne dziecko. Ale zaczynam rozumieć, że to nie zależy ode mnie. Coraz częściej płaczę w nocy. Tylko wtedy mogę być sobą.
Listy Elisabeth nigdy nie dotarły do adresatki, przechwytywała je cenzura. Po wojnie odnaleziono je w archiwum. Dziecko bez imienia. Świadectwo pielęgniarki. Jedna z pielęgniarek, która po wojnie osiedliła się na zachodzie, wspominała.
Najtrudniejsze były te dzieci, które uznano za nieodpowiednie. Nie miały imion, tylko numery. Karmiłyśmy je, ale wiedziałyśmy, że ich przyszłość jest przesądzona. Czasem nagle znikały. Mówiono, że przewieziono je do szpitala w Breslau, ale nigdy nie wracały. Do dziś widzę ich twarze.
Krzyk, którego nie było słychać. Każda z tych historii to osobny dramat, osobna cisza, która wypełniała mury pałacu w Mokrzeszowie. W oficjalnych dokumentach mówiono o opiekuńczej działalności, o ochronie matek i dzieci. Ale za tymi słowami kryły się kobiety, które straciły swoje dzieci i dzieci, które straciły swoje matki. Ich historie są świadectwem tego, że codzienność Lebensbornu nie była neutralna. Była dramatem jednostek, które wbrew swojej woli stały się częścią projektu państwa totalitarnego.